Skoda Octavia 3 z kombi. No, etapami budowany setup. Na początku były same głośniki, potem głośniki tylne, potem subwoofer, a na końcu wpadł wzmacniacz z procesorem DSP Axton A544 DSP, czyli taka malutka puszeczka z kablem plug and play do Skody, do Volkswagena, którą można zapiąć bez przerabiania całej instalacji. No i ta mała puszeczka ma wbudowany procesor DSP, który pozwala na wszystkie możliwe pozycje Kamasutry w przypadku systemu do samochodu, czyli mamy obróbkę dźwięku, 10-kanałową obróbkę dźwięku, ale przede wszystkim możemy sobie podbarwić ten dźwięk do tego, co chcemy, do takiego poziomu, jaki chcemy uzyskać. Mamy czasówkę, czyli możemy sobie wprowadzić odległości między lewym głośnikiem, prawym głośnikiem, subwooferem, tylnymi głośnikami i dzięki temu ten dźwięk nam się zgrywa i w tej chwili scena stereo lokuje się tutaj z przodu, pomiędzy słupkami. Słyszymy dźwięki, słyszymy wokale dobiegające sprzed przedniej szyby. Niesamowity, naprawdę fantastyczny efekt. No i przede wszystkim bas się zrobił przepiękny. Ten bas jest wybitny i to wcale nie jest podbity, wręcz przeciwnie, w radiu tutaj bas jest na minusie ustawiony, jest zminusowany poniżej zera, wszystkie inne strony są wyśrodkowane, po to właśnie, bo radio fabryczne najbardziej psuje dźwięk, jak ten dźwięk podbijamy, czyli jeśli ustawimy go ciupinkę poniżej zera, to jest bardziej naturalnie brzmi. No i teraz ten wzmacniacz Axton A544 DSP ma, tutaj ludzie się niepokoją, ma 4 razy 25 W mocy RMS, 4 razy 30 mocy muzycznej, 4 razy 50 mocy max. No i teraz właśnie pytanie, czy to nie jest za mało, czy te głośniki, to są głośniki z serii X, Audio System X, które mają 110 W mocy RMS, czy to nie jest za mało dla takich głośników? No to posłuchajmy. Teraz same głośniki. Możemy grać z pełną głośnością i nie ma zniekształceń, gra czyściutko. Jak to się dzieje? 4 razy 25 W RMS. A gra to tak dobrze. A no właśnie, dobre głośniki wysokiej efektywności. Te głośniki nawet pod radiem grają bardzo głośno, a co dopiero pod wzmacniaczem. No i DSP. DSP daje czystość, krystaliczność dźwięku, pozwala na zgranie czasowe, fazowe wszystkich głośników w samochodzie. No oczywiście subwoofer. No druga sprawa, subwoofer SW11 to samo. 150 W RMS-u, a przecież to takie różne subwoofery mają 300, 400, 500, 600, 1000, 1500.
I teraz pytanie, czy jeśli subwoofer aktywny ma 150 W RMS, to czy to jest dużo, czy to jest mało? A zależy, jaki to subwoofer. Akurat ten subwoofer gra tak, że naprawdę czapki z głów, to naprawdę drżą lusterka. A nawet nie ma bass boostu, jest na zero. Jak się da na maksa, to dominuje ten bas, trzeba go ściszyć, on nie powinien być aż tak mocno ustawiony. Czyli jednym słowem, głośniki grają świetnie już pod radiem. Wzmacniacz 425 W gra bardzo potężnie, jeśli użyjemy go z dobrymi głośnikami, wygłuszymy drzwi, tak jak tutaj klient sobie wygłuszył, i wysterujemy procesorem DSP dźwięk, żeby on był naprawdę dobry. Jeśli postawimy wszystkie filtry górno-przepustowe odpowiednio i nagle okazuje się, że mniejszą mocą można uzyskać potężny efekt. Ci, którzy siedzą w domowym audio, wiedzą, że niektóre wzmacniacze high-endowe wcale nie mają 200 W na kanał, tylko mają na przykład lampówki, mają po 25 W na kanał, a i tak wszyscy przed nimi klękają i biją pokłony. Czyli jeszcze raz, moc jest potrzebna, ale nie jest zawsze tak potrzebna, jak ludzie myślą. W nowych samochodach, tych najnowszych, to w ogóle akumulatorów nie ma, na przykład w nowych hybrydach, tylko jest przetwornica napięcia, więc tam nie może być mocnego wzmacniacza. Ale jeśli użyjemy właściwych głośników, no to nawet taki niezbyt mocny daje radę.